Ty kurwa numer twój podają, banuj szybko go.
Za, tam banujcie kurwa ich, normalnie.
Usunąłem, usunąłem, usunąłem.
No.
Zaraz będzie więcej danych.
Ja pierdolę, chłopie.
No to ja więcej na live jeszcze nie...
O, patrz, ktoś zapisał.
Co?
Zapisali twój numer.
Ja pierdolę. Skąd oni kurwa mają twoje dane?
Patrz, wszyscy widzą twój numer na czacie.
Ja pierdolę.
Co?
Mój kurwa też numer wypłynął.
No i kurwa teraz będą dzwonić kurwa do mnie, no.
Zwania.
No kurwa, no co ty kurwa zjebie zrobiłeś, no kurwa.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
No kurwa i teraz dzwonią do mnie, no.
Ja, ja pierdolę. Co się odpierdala, ty? Ja pierdolę.
No ja kurwa nie, serio, ja kończę kurwa z tym nagrywaniem tutaj.
Ja jebie.
Poblokuj te numery.
No serio ci mówię.
No ja ci serio mówię, poblokuj.
To je poblokuj może.